Cześć tam widzowie, mój labubu zielony jest chory. Jeszcze tutaj daliśmy tutaj zimnego na niego.
Okład.
Okład daliśmy mu. Kaszle. Kaszle. Kaszle.
Syropek.
Kaszle. Kaszle. Trzeba spij syropek. Będzie dobrze ci. Chyba. Chyba będzie dobrze. Dam ci jakiegoś pluszaka. Masz ogórki Oskarki. Masz tutaj. Będzie to jest twój pluszaczek. No tak.
Dzień dobry, przyszedłem cię odwiedzić, bo jesteś podobno bardzo chory. Dobrze się czujesz? O, <coughs> bardzo mnie kaszle i główka mnie boli. O, to zdrowiej szybciutko. Cześć, pa, pa, pa.
Kaszle.
Dzień dobry, przyszedłem cię odwiedzić. Podobno jesteś bardzo chory.
Tak.
Cześć, to zdrowiej szybciutko, bo czekam na ciebie. Chcę się z tobą bawić. Pa, pa, pa.
Dobra. Pa.
Cześć.
Pa. Gdzie syrop?
O, dzień dobry, Labubu.
Dzień dobry.
Taki chory jesteś. Hał, hał, hał. Ja cię przyszłem odwiedzić, bo jesteś chory, a chorych trzeba odwiedzać.
Tak, tak, jeszcze.
No to pij lekarstwa i zdrowie szybko, bo będziemy się bawić na dworze. Pa, pa, pa.
No, pa.
Hał, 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 hał.
Lekarstwo.
No ty miałeś Jejku, cześć. Cześć, jestem Ogórki. Cześć, zdrowej, zdrowej. Ja mogę tu po ciebie posiedzieć dłużej, wiesz?
Dobra.
Może ci minie.
Będzie się ze mną opiekował?
Tak.
Tak.
No to pa, cześć.
A dam ci lekarstwo. Dzięki. Widzowie, już koniec. Widzowie, subskrybujcie ten kanał, że Labubu jest chory. Do zobaczenia następnym razem. Pa!